W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Praktyki religijne. Prawdziwe oddanie się Maryi jest tylko jedno, a jest nim to, które ma potrzebne przymioty, to jest takie, którego dokonujemy bez żadnego przymusu, a jedynie jako akt naszej woli, takie, które jest ufne, święte, niezmienne i bezinteresowne. Przejawy prawdziwego oddania się Maryi są jednak różne i liczne. Istnieją jednak podstawowe praktyki, które rozwijają i pogłębiają oddanie się Matce Bożej. Są nimi modlitwa, spowiedź święta, komunia święta, adoracja Najświętszego Sakramentu, dobra intencja, czytanie duchowne. Te praktyki to przecież nic nowego, ale oddając się całkowicie Maryi, uczysz się teraz wszystko wykonywać z nią i w niej. Modląc się z Maryją, radujesz serce Boga, bo ona oczyszcza Twoją modlitwę. Oblubienica Ducha Świętego otwiera Cię na Jego prowadzenie. Maryja nieustannie chce nam towarzyszyć. Ona wie najlepiej, co powinieneś oddać Jezusowi w sakramencie pokuty i pojednania. Ona uczy adorować swojego Syna w Najświętszym Sakramencie. Ona oczyszcza nasze intencje i ona rozważa z Tobą Słowo Boga i każdą lekturę, która ma rozwijać Twoją duchowość i uczynić nas jeszcze bardziej uległymi i posłusznymi. Miej w mieszkaniu wizerunek Maryi. Wyobrażaj sobie, że to nie obraz czy figura, lecz ona sama jest tu obecna. Módl się do niej jako do obecnej. Zachowuj się tak, jakby ona osobiście była u ciebie. Rano lub ilekroć wychodzisz z domu, poproś Maryję o błogosławieństwo na dzień i uczyń znak krzyża. Ona ci naprawdę pobłogosławi. Staraj się wszystko czynić z Maryją. Wyobrażaj sobie, że ona wszędzie jest z tobą i wszędzie z tobą idzie. Wszędzie ją ze sobą zapraszaj. Kto nauczył się utrzymywać w sobie świadomość Maryi, wchodzi na drogę niezwykłej duchowej przygody.
Ucz się wszystko czynić w Maryi. Wyobrażaj sobie, że jesteś w jej najczystszym i pełnym pokoju sercu, jak w świątyni, otoczony nią zewsząd. Niech cię ogarnie atmosfera jej wnętrza. Będziesz wtedy prawie spontanicznie unikał wszystkiego, co w niej być nie może, niepokoju, hałaśliwości, zdenerwowania, złości, egoizmu. Będziesz spontanicznie nasycał się jej cnotami i darami, pokorą, pokojem, czystością, ufnością. Wyobrażaj sobie, że patrzysz jej oczyma na świat i ludzi, że kochasz jej sercem. Rozważaj często jej życie. Nie zatrzymuj się jednak na powierzchni zdarzeń opisanych w Ewangelii. Staraj się wnikać w jej ducha. Wyobrażaj sobie, co ona wtedy myślała, jakie były jej uczucia i pragnienia. W ten sposób wnikniesz w jej wnętrze. Proś, by sama wtedy udzielała ci swoich przeżyć i uczyła cię siebie. Pragnij wszystko czynić dla niej. Nie bój się, że skrzywdzisz Chrystusa i Boga. Ona wszystko oddaje Chrystusowi, niczego nie zatrzymuje dla siebie. W niej wszystko dąży ku Bogu, jak rzeka ku morzu. Jeśli o tym wiesz, nie lękaj się podejmować dla niej rzeczy wielkich. Tym samym bowiem czynisz to dla Boga, ale Bóg wynagrodzi cię za to bardziej, niż gdybyś Jemu wprost to ofiarował. W intencji wszystkich czcicieli Matki Najświętszej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Szafarko łask Bożych, módl się za nami. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Śnieżna Pani adorująca Syna Bożego, módl się za nami. Pocieszycielko ludu Zamojszczyzny, módl się za nami. Matko wysiedlonych, módl się za nami. Nadziejo przybywających w obozach niemieckich i łagrach sowieckich, módl się za nami.
Matko więźniów dających świadectwo Twej cudownej mocy, módl się za nami. Nadziejo matek oczekujących potomstwa, módl się za nami. Lekarko udręczonych dusz i schorowanych ciał ludzkich, módl się za nami. Ostojo dla ludzi samotnych i dotkniętych kalectwem, módl się za nami. Ukojenie dla pielgrzymów zdążających do Ciebie, módl się za nami. Pani uśmiechająca się do dziatwy szkolnej, módl się za nami. Natchnienie dla wędrującej młodzieży, módl się za nami. Podporo dla ludzi w podeszłym wieku, módl się za nami. Matko jedności i miłości małżeńskiej, módl się za nami. Matko łagodząca waśnie rodzinne i sąsiedzkie, módl się za nami. Natchnienie dla poetów i malarzy, módl się za nami. Źródło powołań do kapłaństwa i życia konsekrowanego, módl się za nami. Pani Lasów Krasnobrodzkich, módl się za nami. Ozdobo kwiecistych łąk i pól roztoczańskich, módl się za nami. Matko źródlanych wód krasnobrodzkich, módl się za nami. Matko, za której przyczyną powstały kościoły i kaplice poświęcone Tobie i świętym Pańskim, módl się za nami. Pani Krasnobrodzka, ozdobiona koronami papieskimi, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Usłysz, Pani, głosów serc wdzięcznych Ci za otrzymane łaski i chroń płaszczem Twojej opieki nas modlących się i naszych bliskich. A przemożna Twoja moc niech prowadzi nas do domu naszego Ojca w niebie. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Miłosierna Matko Krasnobrodzka, szafarko łask, z żywą wiarą i gorącą miłością w sercu staję przed Tobą, aby Twemu sercu powierzyć swe troski, kłopoty i bóle, wszystkie radości, nadzieje, potrzeby duchowe i materialne całego narodu i Kościoła Świętego. Uproś nam u Syna swego, Zbawiciela, miłosierdzie i łaskę. Amen.